Hejka wszystkim, z tej strony kanał Dyskontowe e, Testy Rodzinki K. W dzisiejszym odcinku przedstawiam Wam Łukasza, pomachaj, e, Kornelię oraz Emanuela. E, ja jestem Agnieszka i będę stać za kamerami.
Powiedz, nie mieliśmy czasu. Powiedz, nie mieliśmy czasu powiedz.
E, dzisiaj wyjątkowo testujemy napoje, a padło na Coca-Colę z każdego dyskontu. E, Łukasz, powiesz, z jakich sklepów mamy?
Tak, także po kolei mamy tak. Mamy colę ze Stokrotki, to jest cola Rio Mare. Cola Classic z Kauflanda, cola z, z Auchan. Auchan akurat nie ma w naszym mieście, więc to była...
Ale że byliśmy przypadkiem w Szczecinie, to skorzystaliśmy z okazji i zakupiliśmy.
Trzeci główny.
Tak, także mamy też colę z Kauflanda, colę Freeway, colę Original z Biedronki, colę River Classic z Aldi. Mamy również colę Original Cola Dream Taste z, z Polo i największa, bo niestety nie mogliśmy znaleźć małej butelki ani puszki, jest Top Cola z Netto. Także
Dobra, czyli razem jest osiem, osiem napojów, tak?
Siedem.
osiem napojów, tak.
Czyli osiem sklepów oceniamy w skali od jeden do pięciu. Yy, przeważnie jest do dziesięciu, ale my sobie ustaliliśmy do pięciu, bo nam jest po prostu łatwiej. Yy, ale przydałaby mi się jeszcze jakaś kartka, żeby mieć wyniki, który sklep wygra. Dobra, już się przygotowaliśmy poza kamerą. Na pierwszy ogień leci cola ze Stokrotki, tak?
Tak. Także ja poleję, jak to się mówi, chluśniem, bo, chluśniem, bo uśniem.
Jak, jak zwykle. To jest drugi odcinek nasz, drugi odcinek.
Tak, to jest nasz drugi odcinek. Łykniem, bo odwykniem.
Jak nie było pierwszej części, zajrzyjcie na tę pierwszą część.
No, źle będzie się kojarzyć co niektórym.
Dokładnie, możecie sobie... Ja wiem, ja wiem, ale bo to, to nie jest takie... Dobra, ja wstanę na chwilę, żeby nie było, że ten... Poleję. Poleję. Nie, nie będę lał dużo.
No trochę, trochę, żeby...
Okay.
Do malutkiego?
O. Po kolei. No.
Już chyba pierwszy zaczynam.
No, pierwszy chce być Emanuel. No dobra, to niech Emanuel... Czekaj, poczekaj chwilkę, ja usiądę.
Poczekaj.
No bo ciebie nie widać.
Tak.
<laughs>
Start.
Emanuel, no.
Czekaj chwilkę.
No, czekaj.
Właściwie to my będziemy oceniać tylko e,
Mm.
Smak.
smak, nie, e, bo pozostałe kategorie
Czekaj. Biorę. A, dwie kartki.
Nie, dwie? To, to która, która, która w końcu?
odpadają.
Wybieram czterdzieści pięć punktów daję.
Nie, musisz, musisz dać albo cztery, albo pięć.
Nie.
pięć.
Bierasz pięć, dobra.
Pięć, dobra. Emanuel dał pięć i tutaj wpisujemy.
Pięć. Dobra, teraz Kornelia.
Ojej.
Kolę przestawimy trochę.
Mhm.
Mhm.
Jaką cenkę dajesz?
Ale, no poczekaj, no, jeszcze dobrze nie poczułeś smaku, a ty już oceniasz.
Trzy.
Dobra, niech będzie.
Kornelia oceniła na trzy.
Kornelia oceniała trzy. Ja. Dobra, teraz ja.
Dobra.
Zdrówko. Dobrze, to ja też dam trzy.
Dobra.
Dobra, teraz przepłuczemy sobie usta wodą po kolei, żebyśmy nie czuli cały czas tego samego smaku.
To jest moja kolej.
Tak. Dobra. I teraz tak. Tą kolę odłożymy.
Dobra. Y, teraz leci cola z Kauflanda.
Będzie
O,
tak.
Proszę bardzo.
Tą odłożymy.
To odkładamy.
Dobrze, tak, czyli tak.
To jest druga kola.
Jeszcze raz. Cola, cola Classic z Kauflanda. Jakby ktoś jeszcze nie widział. I tak.
Polecamy.
Zróbmy tak do, do kamery takie.
Jak otwieranie.
O, takie. O nie, tak, tak, tak nie zrobimy, ale tak zrobimy. Takie. Dobra. I teraz tak, polewamy.
No ale ten, tak musisz. O, dobra.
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 Możemy, możemy nawet wlać trochę więcej, bo butel, butelkę możemy jeszcze ten
Ja!
Zakręcić. Gorzej z puszkami.
zakręcić, a gorzej z puszkami, także tutaj damy więcej.
Wypełnimy sobą już.
Więcej.
Dobra. I tym razem Kornelia zaczyna ocenianie.
Tak. No to Kornelia, do dzieła.
Start. Go. Pi, pi, pi.
Nie musisz na siłę wypijać wszystkiego. Możesz sobie później ten dokończyć łyka, wziąć, żeby zwolnić.
Co? Oszalałaś? Nie tak.
Cztery. Dobra.
Cztery Kornelia, tak?
Tak. Eman Czekaj, Emanuel. Czekaj. Mama cię, musi cię nagrywać.
No, no.
Emanuel.
Już musiałam przesunąć.
Z znowu.
<laughs> Wiadomo.
Pięć.
Wiadomo. Dobra, to, to teraz będę ja.
Oszukujesz?
Uwaga.
Mhm.
Piję.
Zdrówka.
Próbuję powąchać. Dobra.
Ale różni się od tamtej, od tamtej coli.
Jeszcze nie wypiłem całej.
Wypij, wypij. Różni się od tamtej coli. Ale jest ok. Dobra, dam też cztery.
Cztery.
Y, trzecia kola teraz.
Dobra.
Po, y, powiedz teraz trzecia
Dobra.
Dobra.
kola.
Teraz przepłuczę.
To
No, wypij do końca, Manuel. Przepłuczemy usta.
dobra, tą odkładamy i leci. O.
No, Auchan.
No.
Ze Szczecina Głównego.
Mhm.
Tak bym powiedział, to jest ty powiedz.
Na, na, napij się.
Teraz ja.
Teraz yy, przeleję i teraz ja będę pierwszy testować. Także, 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 dobra.
Ze Szczecina Głównego masz powiedzieć.
Tak, tu mamy colę z Auchan, z takim ptaszkiem. Teraz też taka ciekawostka, taka ciekawostka, że teraz też na stacjach B P jest takie mini, mini Auchan, ale no nie jest tam pełna oferta z, z dużego sklepu, ale można też kupić tam produkty z, z Auchan.
To jest sym symbol, nasz symbol. Taki symbol.
Zgadza się.
Także otwieramy.
Trzecia kola.
Aha, no trochę też się przyjęło.
Trzecia kola to jest nasza.
No dobra, tutaj po trochu. <laughs> No, no zrobimy. Tak. Nie?
Wystarczy już.
No dobra.
Kto najpierw zaczyna?
Prosto. Teraz ja będę zaczynał.
A potem?
Także słuchajcie uważnie, bo będę oceniał.
Start! Zdrówko.
Zdrówko. Dziękuję.
Go, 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 go.
I co?
Też ma inny smak. Tak myślałem, że... Jeszcze nie, Manuel.
Nie pij jeszcze.
Poczekaj, jeszcze nie, postaw.
No, ile dajesz?
Też myślałem, że ogólnie te kole będą podobnie smakować wszystkie, ale jednak się myliłem. Ale tutaj tak nie, nie do końca.
Już koncentrat. Dwuja.
Ja daję dwóje.
Dwuje. To już chwilę. Emi.
To jest chyba tak.
No.
Znowu chyba oszukam.
Piątkę, tak,
No.
Teraz ja.
oczywiście.
Że ja to jestem oszustem po prostu.
A Kornelia?
Weź, weź czwórę, proszę. Czwórkę.
Ja tam ile smakuje.
Jedynka!
Jedynka, o!
Jedynka, o, pierwsza jedynka. No to chyba.
To jest, e, która nie pamiętam.
Dobra.
Dobra.
Konty, kontynuuj to jest.
Czekaj, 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 czekaj. Leci.
Dobra, teraz będzie będzie czwarta cola, tak.
Czwarta, czwarta kola.
Teraz będzie cola z
Z Lidla.
Puszki teraz.
Lidla Freeway.
Puszki.
Freeway.
Firmy teraz.
Dobra.
No, dobra.
Tu ja otworzę.
Otworzysz, dobra.
I ja wam poleję, żeby nie było.
Super, super, super.
Jedna cola.
Dobra, no nie za dużo, bo znaczy tą kolę i tak trzeba będzie rozlać.
Druga cola.
Więc ten, więc
I trzecia cola.
trzecia cola. Dobra, ale czekaj, niech, niech mama rozleje do końca.
Teraz obydwoje zaczniecie, obydwoje.
I jeszcze Emanuela bym mógł dolać.
No, dobra.
Obydwoje zaczniecie też.
Dobra.
Dobra, i teraz tak, Kornelia.
Tak.
Potem kto?
No.
Dobra, czwarta kola w tym miesiącu. Jaką cenę daję?
Kornelia daje trzy.
Oszalałeś?
Kornelia daje trzy, tak?
Tak,
Już.
Teraz
teraz, teraz będzie Emanuel, no.
znowu?
No.
Emi, nie oszukuj.
Czekaj, wypiję same.
Spokojnie, no spokojnie, możesz wypić trochę, ocenić i później dokończyć. Nie musisz na siłę wypijać. No, czyli znowu szukał.
Znowu oszukać.
Dobra.
Ty, ty, ty oszukańcu?
Teraz tata.
To teraz, teraz ja. Tak.
Dobra, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, piąta kola.
Zdrówko. Cola z Lidla. Ja akurat mm, y, od czasu do czasu piję kolę z Lidla, więc ten nie będzie to zbyt obiektywna ocena, bo znam ten smak bardzo dobrze.
<laughs> Przepraszamy.
Dam czwórkę.
Dobra, Łukasz daje czwórkę, już zapisujemy.
To, y,
Czwórka.
Dobra.
No to lecimy z kolą teraz.
to, to numer pięć.
Z Biedronki.
Numer,
Z Biedronki, Biedronki.
O!
numer pięć, piąta kola teraz, numer pięć.
Kola z Biedronki.
To możemy się przyznać, czy ten, chyba potem się przyznamy.
To jest cola z Biedronki.
Mhm. Cola z Biedronki.
Dobra.
To jest kolarz numer pięć, powiedz.
Też otworzymy.
Cola numer pięć. Cola z Biedronki.
Zostało nam sześć, siedem i osiem tylko zostało.
<clears throat> Dokładnie.
I...
Jestem ciekawa, jak, ile jaką ocenę damy.
Co ja z tej, z tej coli reszty? Ten zupę mam ugotować?
Tak.
Jestem ciekawa, jaką ocenę damy.
A chcecie... A mogę coś powiedzieć?
Bo smak tej coli wszyscy bardzo dobrze znamy.
A chcecie... Chcecie, żebyśmy zrobili maraton... Yy, yy, zim, maraton...
Prawda?
Gru, yy, zi, grudniowy maraton?
Wystarczy wam, bo się spijecie.
To teraz Emanuelek.
Dobrze, więc Emanuel pierwszy.
Grudniowy ma, grudniowy maraton chcecie zrobić? A powiem wam, zaraz wam.
Maraton coli, tak.
Nie, gru, yy, gru, testowanie z
Dobra.
Dobra, pij, pij.
grudni.
Przepraszam. Powoli.
Mhm. No oczywiście.
Znowu, znowu oszustwo.
Oczywiście to, <coughs> to będzie.
Teraz tata.
<clears throat> Teraz tata.
Szóste zdrówko? Powiedz szóste już.
Chyba ile dasz?
To jest szósta kola w tym miesiącu.
Muszę to przemyśleć. No nie, no to wiadomo, że chyba raczej nie byłbym sobą, nie? Bo
Też też.
Pięć, tak?
tu damy pięć.
Eee. Drzewo. Daj mi wodę. Pij, pij.
Ale to gazowane to wiadomo, że się odbija, nie? Po gazowaniu.
No raczej, no na pewno. Gorzej jakby się nie odbiło.
No.
Mm.
No to...
Piątka, ale to przez to, że to jest jeden z naszych ulubionych kul do picia.
Coli, no tak, dokładnie to.
Jedna, druga, trzecia, trzy, cztery, pięć.
Czyli na razie mamy faworyta, tak?
No, wychodzi na to, że tak.
Tak.
To już będzie, to jest numer szóst, szósta kola, to to dwie kole nam w sumie.
Dobra. Teraz cola
Szósta kola.
To jest z Aldi. River.
z Aldi, to jest ta cola.
To jest szósta kola w tym miesiącu.
O.
Szósta.
Tutaj River.
I pewnie całego.
No.
To jest nasza, to jest szósta kola, już powiem.
Tak, to jest szósta kola.
Zostało nam co to ile
Pięknie.
Teraz ty pierwszy pijesz.
Pięknie. Ja byłem.
Nie.
O, bo jedne, ja wam powiem, że to
Tata pije.
To jest nasza szósta kola, zostało nam tylko dwie sklepy, w sumie dwie sklepy nam tylko zostały do przemyślenia.
dwa sklepy.
Teraz tata pije.
Mamy dwa sklepy. Dobra.
A potem ocenimy parę
To. Tata. To ja.
Czyli Łukasz?
Zdrówko. Czekajcie chwilę, bo jednak muszę, musi mi się trochę...
Gardło? Zaraz ja będę.
Baby, poczekaj.
Nie jest zła. Nie jest zła. Ja...
No to jest nowy smak, bo jeszcze z Aldi nie piliśmy coli, nie?
No. Ja daję pięć.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. Powoli, powoli, spokojnie.
Ja wypiję to będzie stał zaraz.
Mhm. No oczywiście. Numer pięć.
Znowu oszukuję?
Numer pięć.
Chyba już miałeś powiedzieć oszustwo. Jedna, druga, druga, czwarta, piąta, szóstka.
I co?
No dobra jest.
O, no.
Też.
O, remis.
Remis. O.
O.
Te, siódma kola, siódma kola.
Dobra. Siódma kola będzie teraz.
Jutro przed, to jutro o, przedostatnia kola. Siódma kola teraz. Pokaż najpierw siódmą kolę.
A, a, widzicie?
Siódma kola.
Mhm.
Następna cola to jest teraz yy, z Polo.
To jest cola... Yy, nie, cola, tak, tak.
Z Polo. Z Polo z Netto jest ta największa butelka. Otwieramy. Ojej.
Musi dodać wodę.
Jaki geniusz wy wymyślił te nakrętki przylegające, naprawdę.
Ale...
To jest masakra jakaś.
Tak, była.
Chętnie bym poznała tego człowieka.
Ja też.
Okej.
Ja też.
Nie, nie mów takiego.
A to teraz...
No, oderwać.
Dobra, zostaw korek.
E,
Ja musiałem ogryznąć trochę.
<laughs> Dobra, teraz
Poprawimy najpierw.
Emanuel pierwszy, tak?
Poprawię najpierw.
No dobra.
Wszystko poprawię. Siódme, e, zdrówko siódme.
Siódme zdrówko, no. Przepraszam.
Teraz na wchodzie woda prawie.
No. To, a powiedz prawdę, smakuje ci czy nie smakuje? Musisz, musisz ten, ocenić chociaż jedną, <clears throat> tak normalnie. <clears throat> No muszę tam.
Znowu oszustwo.
to teraz ty.
Siódme chyba zdrówko, masz powiedzieć.
Chyba Emanuela wygryzę następnym razem.
No, chyba tak. No, zamiankę zrobimy. Zdróweczko.
No chyba, że będą słodycze to.
A chcecie, a ja mogę wam coś wam powiedzieć. Chcecie zrobić, chcemy, chcecie zrobić jutro maraton y, grudniowy dwudziestego drugiego grudnia. Chcecie? Powiedz to.
Cicho bądź. Co dajesz?
Dwójka.
Dwójka. Od Łukasza dwójka.
To teraz ja.
Mhm.
Teraz kolej.
I co?
Też dam dwa.
Uuu, cienko, cienko.
O, wypisałem, wypisałem już.
No to została nam
Cienko, cienko.
Ostatnia, czyli ósma już.
ostatnia, czyli ósma cola.
Na, największa na świecie.
Największa butelka. Ojej.
Ma dużo litrów, powiedz.
Wezmę, wezmę tak.
Zbliżenie.
O, tak to jest ta cola.
Masz powiedzieć, najpierw no jest najwięk,
To jest cola z Netto.
Top, top cola.
największa, największa.
Top cola, dokładnie top cola.
To jest największa cola na świecie.
Nie, największa to nie, ale...
Nie, są większe.
Daj mi to.
Już tam i, i tak już nie będzie.
Nie, już niepotrzebne.
To już taki łyczek będzie ostatni.
No, dobra.
Dobra.
Po lewoj.
Ostatnia cola.
No, ostrożnie, ostrożnie.
A muszę ogryzać jeszcze to.
Nie, teraz ja.
Nie, nie, nie musisz.
Nie musisz. Krótka podejdź.
Mhm.
Teraz
Ostatnia kola.
Nie, tata był, był teraz pierwszy. Teraz będzie
Później.
E, poczekaj chwilkę.
Kornelia pierwszy.
Dobrze, to, to później,
Zostaw.
O Boże, dobra.
później.
Później. Dobra, teraz Kornelia będzie pierwsza, możesz.
Musimy od wszystkich kolei, musimy siko, sikać.
Niedobra. Jedynka. Jedynka. Dajemy widzowie jedyneczkę.
Dobra.
Ósme, ósma, ósma kolej zdrówko, ósma znaczy dzisiaj.
Jedynka. No.
Dajemy jedyneczkę.
Od wszystkich kolei musimy sikać.
Dobrze.
Cicho. I co dajesz?
Dobrze, zdrówko.
Co dajesz?
Co dajesz? Piątkę, tak, wiedziałem.
Piątkę.
Znowu ósma?
Dobra, ostatni.
Teraz ty, teraz ty.
Ostatni łyk. Nie chowaj się.
O Boże, teraz ty.
Nie chowaj się.
Chodź tu, teraz ty.
Musiałaś...
Ostatni, ostatni łyk.
Ósme zdrówko?
Dobra, a, a...
Kornelia dała jedynkę, ale nie wypiła całej.
No.
A, no dobra.
Dobra.
Nie liczy się? Wypisała już. Całe wypij już. No proszę cię, wypisała.
Nie wypiję teraz ja.
Dobra. Ja dam trzy.
Trzy, tak? Dobra, no to teraz sumujmy. Tak. Stokrotka ma osiem, jedenaście punktów. Stokrotka. Później jest Kaufland dziewięć, trzynaście. Auchan ma siedem, osiem. Auchan osiem.
Czwarta.
Lidl ma osiem, dwanaście.
Pięć.
Dobra. Lidl ma ten. Biedronka ma piętnaście.
Uuu.
I rezerwo z Biedronką ma Aldi. Aldi też piętnaście. Polo ma dziewięć.
Uuu.
Polo. I Netto ma osiem, też dziewięć ma Netto. Netto dziewięć.
Kto wygrywa?
Czyli jest remis między e, Biedronką a Aldi. Więc wy nie widzieliście, widzowie, ale ja wam powiem, akurat te dwie kole poza kamerą ja spróbowałam i dla mnie, e, jako głos dodatkowy, skoro jest remis, dla mnie wygrywa cola z Aldi.
Dobra, okej. Także
Widzimy, widzimy się w trzeciej części.
Także mamy zwycięzcę kole z Aldi.
pokaż, pokaż zwycięzcę.
E, to jest River, to jest
To jest cola River. Nie jest tam na, na przed, piąta, piąta.
O, po Biedronce.
trzy, cztery, pięć. Tak, ty.
Po Biedronce.
Szósta, znaczy, to znaczy szósta, o, szósta.
Szósta. To jest y, ta puszka, zwycięzca dzisiejszej rywalizacji.
To jest zwycięzca.
Widzimy się w trzeciej części na nagraniu jutro.
Tak, e, widzowie, taka sprawa. E, napiszcie w komentarzach, co chcecie, żebyśmy przetestowali. Oczywiście w granicach rozsądku, bo to jest, są nasze początki testowania, więc e, piszcie swoje pomysły, a my postaramy się jeden jakiś wybrać i nagrać z tym pomysłem odcinek.
Na testowanie świąteczny maraton jutro. Widzimy się do dwudziestego drugiego grudnia.
Także widzimy.
Te, teraz się żegnamy, więc
Au revoir!
Tak, tak, y, tak, y, jeszcze ja dopowiem tak.
pomachajcie.
E, widzimy się za tydzień, bo odcinki, tak jak mówiłem na, na, ostat-, na ostatnim odcinku, będą w każdą sobotę o godzinie dwunastej.
Maraton zimowy jutro.
Także jeśli podobał wam, wam się film, zostawcie łapkę w górę, komentarz, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić e, żadnego odcinka.
Skąd?
Oczywiście z dzwoneczkiem. I tak jak mówiliśmy na początku, my jesteśmy dyskontowe testy rodziny K. Także do zobaczenia.
Do dwudziestego drugiego grudnia, pa!
Trzymajcie się, pa!